Witam Państwa, z tej strony Super Modding. Wiem, że ostatnio moja kariera filmowa, no, powiedzmy, została zakotwiczona w jednym miejscu, dlatego dzisiaj postanowiłem nakręcić krótki poradnik, co i jak, jeśli chodzi o tworzenie własnej historii do gry Amnesia. Na pewno większość z Was, a co najmniej niektórzy, którzy pewnie grali w Amnezję, Mroczny Obłęd lub The Dark Descent. Nie wiem, na jakich wersjach językowych jeździliście, ale każdy z Was na pewno widział tam opcję do wyboru inna historia, bądź custom story. Więc tak, pobieramy te dwa pliki, Amnesia Custom Story Pack i hpl podkreślenie edit podkreślenie suite rozszerzenie zip. Tu są te dwa filmy, z których można to pobrać. Linki podam w opisie. Zaczynamy. Na początek zajmiemy się tym oto bardzo ładnym, przepraszam. Na początek zajmiemy się tym bardzo ładnym folderem, tak. Jak widać, tu mamy Maps, Custom Settings, takie. Jak otwieramy za pomocą notatnika, Instruction, co i jak. No to się nazywało poprawnie, tak. No, Story PNG. Otwieramy Custom Story Settings, bo praktycznie bez tego nic nie zrobimy. Czyli tak, mamy tutaj, no tutaj nie zmieniamy nic, tylko jedynie to, co jest w cudzysłowie. IMG file. Dzięki temu będziemy widzieli własny awatar tworzonej przez nas historii. Tylko niestety nazwa musi być zgodna z tym pliczkiem, co miałem tu. Czyli ja zmieniłem na story PNG. Oczywiście można to nazwać dowolnie, tylko po prostu grunt, że musi się tutaj zgadzać. Name, nazwa naszej historii, ja to przykładowo nazwałem Fear. Autor, no to jest kto stworzył. Maps folder tu zostawiamy. Start map, musimy tutaj wpisać początkową mapę, w której będziemy startować. Start position, player start area, podkreślenie 1. Przepraszam, to jest już trochę denerwujące. Dobra, to tak. Player start area. Tu kończy się nasza przygoda właśnie z Custom Story Settings. Ja bym radził stworzyć na początku kopię Amnezję Custom Story Pack. Tak zrobię. Kopiujemy. No wklejamy, znaczy można to wkleić po prostu do, to się wkleja do folderu z amnezją, ale ja tam nie będę tego robił, ponieważ ja już mam własną historię i nie widzę potrzeby, żeby to robić. Ok, to wstawiacie do folderu z custom podkreślenie stories, pokażę.
Tutaj to wstawiacie. Ale niestety tak, jak sami widzieliście, wpisaliśmy już tutaj od razu start map, mapa podkreślenie map, tak? Ale niestety, no, nasz folder i plik HPS. Powiem co i jak o nim, tak. Tu będzie praktycznie skarbnica wszystkiego, wszystkiego co będziecie robić. Czyli pojawi się stwór, musicie tutaj to wpisać. Nie wiem, na przykład stracimy poczytalność, musicie tutaj to wpisać. Dostajemy lampę na początku, czy nie dostajemy, musicie to wpisać. Tu wszystko musi być wpisane, ponieważ no, bez tego ani to jest praktycznie podstawowe skrypty. I plik z rozszerzeniem HPS musi się nazywać tak samo jak nasza tworzona mapa, czyli mapa HPS. Ale no niestety, bez tego, bez edytora poziomów ani rusz, więc zaczynamy. Here, nie wiem. O Jezu, no dobra. Okej. Wy sobie z tym lepiej tam poradzicie. To wszystko, co tutaj jest, czyli te wszystkie 2, 4, 10, 2, tak, nie, 12 plików, zresztą nieważne. Te wszystkie 12 plików wrzucacie do folderu głównego z grą. A, przepraszam. Tutaj. To wrzucacie tutaj. Ja już to mam, to no nie widzę potrzeby, żeby to robić ponownie. Czyli tak, podstawy już są, jak sami wiecie. Oczywiście teraz mapę byśmy musieli zrobić, ale o tym już powiem w następnym odcinku. Mam nadzieję, że dzięki temu, chociaż nie wiem, czy ja tutaj dużo coś powiedziałem, ale coś powiedziałem, zrozumiecie dzięki tym krótkim poradnikom, jak należy tworzyć własną historię do Amnezji. A może PewDiePie zagra również waszą historię. Na razie.